To mu może pięć H P zabrałem. A, bo on chce czołgi poniszczyć. Dobra, też wychodzę. Tylko poglądam, nie będę z gównem grał. Nawet. Ta, i on ma życie wartownika. Ma życie wartownika. Ta. No. Też sobie go poglądam. Ja nie będę grał z tym gównem, człowieku.
Zadymimy!
No jest. Ta, ze strzykawką biega. I podnosi wszystko.
Patrzę ci rany, co?
I go ja go też obserwuję. Teraz wartownika ma. O, zginął. A nie, wziął pistolet sygnałowy teraz, nie? No niewidzialny biega i go nie widzą temu.
Stracił połowę żołnierzy.
Ale patrz jak spamuje tym. Ale patrz jak spamuje. On nie ma cooldownu nawet na ten pistolet.
Zająć się twoimi ranami?
No i podnosi. Co za kurde fiut.
Ty, nawet yy, jakiś bobek jak wejdzie, to sobie pomyśli, kurwa, ostrzał infiltratora na mię. O, granat Pepans miał. I ten Huntera teraz ma. A, opierać musi, czyli cheaty, cheaty ma słabe. A nie, nie musi. On z Tank Huntera przez ściany strzela. Tak.
Ranili cię, zajmę się tym.
A, widziałeś? Yy, temu on ma oznaczenia. Wszystkie. Bo on ma lunetę tą. Tank Huntera, a Tank Huntera luneta wszystkich oznacza, nie?
Wracaj na pole walki.
I on to ma... No nie, teraz miotacz ma. O, teraz wartownika. Ale ten drugi u nich, e, sobie popatrzę tego drugiego, on, on też chyba jest odpalony. Tak mi się wydaje.
Chcesz, żebym cię opatrzył?
Szósty level u nich.
Mogę zająć się twoimi ranami.
Zostało pięćdziesięciu atakujących.
Mogę opatrzyć twoje rany. Ranili cię, zajmę się tym. Mogę zająć się tymi ranami.
Podnosi wszystko, kurwa.
Jesteś ranny? Połatam cię.
Mogę opatrzyć ci rany. Apteczka dla ciebie! Masz tu apteczkę! Patrzyć ci te rany?
O, znacznik postawił. Drodzeń. Kurwa, on cooldownu na pistolet nie ma sygnałowy nawet. Ale widzisz, życie wartownika ma, bo jak się pali wolno.
Zostało dwudziestu atakujących.
No się pali wolno.
Trzymaj, apteczka!
Dla wartownika to by pół H P ponad zeszło. Normalnie.
Zajmę się tymi ranami. Mogę zająć się tymi ranami.
O, pałkę ma teraz. Ale fiut. Nie idzie wygrać z takim. Jak ja widziałem nagrywki, jak ten, sam nawet nagrywałem, jak on sam pociąg pancerny niszczył. Sam prawie. Wiesz, puści ostrzał i ten pociąg, kurwa, znika w mgnieniu oka, nie? Suka bliat. <laughs> Ty jesteś czy nie? Ja nie. I on... On się nie zrespił jeszcze. Hmm. Podkrę... Jest, support. Ciekawe, co supportem będzie robił.
Tracimy cel Alfa.
Amunicję rozdawał? No ta, ale ma...
Zająć się twoimi ranami?
Mi pokazuje jako support. No ja wiem. Ale ma ikonkę wsparcia.
Straciliśmy cel Alfa.
Jak on przez ściany pałką zabija? Oni go nie widzą nawet. Tak.
Mogę zająć się twoimi ranami. Proszę, apteczka dla ciebie.
No. No znowu pałę wziął. Ale on ma wszystkie zestawy, bo patrz, teraz biega z pałkarzem. Oddzielne zestawy ma.
Mogę opatrzyć twoje rany.
Przejęliśmy cel Alfa.
Opatrzę ci rany, co?
Jak on się myli w tym wszystkim. Ja mam takie, takie, takie mam, jak...
Ranili cię, zajmę się tym. Trzymaj apteczkę!
No tak.
Masz apteczkę.
No tak.
Chcesz, żebym cię opatrzył? Użyj tej apteczki! Jesteś ranny? Połatam cię.
Wszystkich podnosi.
Tracimy kontrolę nad celem Alfa.
No już pał. No.
Apteczka, weź się połataj! Ranili cię, zajmę się tym. To szturmowiec przeciwnika.
Co on za butelkę ma? A, to ta z... Tą adrenaliną, tak?
Widzę medyka! Patrzcie, to sanitariusz! Mogę opatrzyć ci rany.
Zajmę się tymi ranami.
Tak.
Patrzeć ci te rany? To apteczka dla ciebie.
Tracimy cel Bravo.
Masz apteczkę!
Straciliśmy cel Bravo.
Tak.
Opatrzę ci rany, co? Zająć się twoimi ranami? Proszę, apteczka dla ciebie.
Ty, ale pomaga drużynie, nie?
Alfa utracona.
Leczy ich, podnosi.
Opatrzyć twoje rany. Ranili cię. Zajmę się tym.
Tak.
Przejęliśmy cel Bravo.
No. Tak. Jak on nie macha tą pałką nawet.
Widzę karabin maszynowy.
Tracimy kontrolę nad celem Bravo.
No. Typ sam pisze, żeby przestał reanimować. Z jego drużyny, kurwa. To w głowę wszystko. Tak. Wszystko ma. Taka hybryda. Jego nie, po, nie pokonasz jego nawet. Patrz co to, pa, jak teraz wleciał, kurwa. On sobie frajdę znalazł, kurwa. No.
Ja go raz widziałem. Właśnie zajebałem mu z Hellrigera w serię, to mu pięć H P zeszło.
Siema.
Siema.
To gracie teraz?
Ale kurde, fiut jaki. No, coś mu się cheaty popsuły. Mama, cheaty się popsuły. No, zginął. Przeszedł do nich pewnie. A jak? Do atakujących <laughs> przeszedł.
Jak nie trzeba być chujem, żeby cheatować, ja nie mogę.
Jak to jakim? Normalnym. Już napierdala?
Może się kapnął, że go nagrywacie.
Zginął. Odwróć go. No. Smuteczek, kurwa, był. Switchet. I sam pisze switchet. Pewnie tak.
Ej, na której mapie jest ten cheater?
No a miał. Czy jest?
U Bobków na mię?
Nie, na oficjalnym. Na ofi- oficjalnym. Jest. No, już napierdala spało. Ta, pewnie tak.
Dla mnie za cheaty mogłaby policja ręce obcinać. Były takie referendum, bym się podpisał, że tak.
No, zwykłą pałę ma teraz.
Tracimy cel Alfa.
Kur. A ten Thompson Anihilator na ile strzałów powinien zabić? Na cztery?
Ale co?
Thompson Anihilator na ile strzałów ciało zabija?
Mnie na więcej, wiesz? Sześć.
Przejęliśmy sektor.
To jest zwykły S M G, to ma mały, mały damage ma, nie?
Mhm.
Ale nie, znaczy się w ciało to chyba cztery pięć strzałów. Z bliska, nie? A może, może trochę więcej, pięć sześć może.
Albo bym headshota zajebał, czy dwa.
Czy headshot to razy półtora się liczy chyba.
Przejęliśmy kontrolę nad sektorem.
A, tak, headshot razy półtora jest, tak mniej więcej.
Tak mało?
Przez ścianę, kurwa, chłopa zajebał. Ale widzą go niektórzy. No tak.
Zostało nam pięćdziesięciu żołnierzy.
Widzą pałkę samą, no. Przez, przez kamienicę już nie może zabić.
Z mało na cheaty wydał.
Właściwie to nie. dwadzieścia dolarów chyba coś ktoś mówił, że program kosztuje. Już go zobaczyli. Tylko spierdala gościu. To, fa to fajnie się chłopak bawi. Na Sylwestra.
Cel Bravo przejęty.
A czołgiem, czołga, czołgu, czołgu pałką nie zabije. Nie, można obijać pałką chyba, nie?
Zostało nam dwudziestu żołnierzy.
A, teraz się schytrzył. To jest, kurde...
Wartownika. Tak.
Opanowaliśmy sektor. Przejęliśmy kontrolę nad sektorem. Wracaj na pole walki.
Jak ludzie na Forcie Devo kampią, to jest niemożliwe po prostu. Kurde, leżaki na Forcie Devo.
No. No bije jak do kaczek, no. Jak go nie widzą. O, wartownika ciekawe, czy na raz wyjebie. A jak? A wartownik nie idzie na raz z pałki chyba, nie?
Nam pięćdziesięciu żołnierzy.
No ale jak w kla- ale... A, no w, ple- w plecy mu jebną. Ale w klatę chyba nie.
Cel Alfa przejęty.
No tak. No jeszcze smoki rzuca, żeby go nie widzieli. Spryciulek jeden. Bom. No.
Garnek przez ścianę zabija, czy to jest cheat?
Garnek?
No, przez ścianę.
Ga garnek jak na ścianę nakleisz, to wszystko, co jest za ścianą, jest martwe.
Też rozpierdala. Aha, no dobra.
Nie, garnkiem można. Yy, tak, tylko że mnie wiesz co dziwi na przykład?
Przejęliśmy cel Bravo.
<clears throat> Że yy, garnek przykleja się do ścian, a on ma magnes. A, a co to? Ce, ce, cegły nie są metalowe przecież. Cegły są, no...
Z gliny.
No tak. Zginął. Zginął. Podpalił go ktoś. Nie, garnek... Garnek kleisz, kurwa, na wszystko prawie, tylko do człowieka klei.
Tak ktoś wleciał z garnkiem na plecach i nagle wybuch.
Bo Parciów ma garnek na plecach.
Zajmę się tymi ranami.
No tak, no. No, przeszedł.
Ranili cię. Zajmę się tym. Mogę opatrzyć ci rany.
Pozostało dwudziestu atakujących.
No jest, mam. Mam cię, mam cię, siurku. Zaraz podnosi, kurwa.
Mogę zająć się twoimi ranami. Trzyma! Jesteś ranny? Połatam cię.
Nie. On ma jakiś... On ma jakiś obszar... On ma jakiś... Da, on ma obszar określony chyba.
Mogę zająć się tymi ranami.
Na przykład taki... Yy, go, promień dziesięciu metrów, których wszystkich automatycznie podnosi. Tylko klika.
Patrzyć ci te rany? Apteczka dla ciebie! Apteczka dla ciebie!
Tracimy cel Charlie.
Chcesz, żebym cię opatrzył? Ranili cię. Zajmę się tym.
Nie wiem dlaczego na tym forcie najpierw do mnie strzelają, potem do innych.
Mogę opatrzyć ci rany.
Tak już kilka razy z rzędu, jak jestem w grupie kilkuosobowej.
Daj się apteczkę!
Ale widać, boi się trochę.